To nie jest dildo, tak? Wy, wy i tak będziecie pisać, że to, że to jest, że to jest dildo. E, I czekajcie, ja i tak wiem, że zrobicie mema, jak stoję z tym i, i, i a takiego to sobie wsadzam w dupę. No, a taki już jestem, no taki się urodziłem. Trochę pierdolnięty, ale też trochę taki heheszki. Nie ukrywajmy, tak? Nie ukrywajmy, nie ukrywajmy! Don't hit this, y, this kurwa chuj ci w dupę. Nitro, dwa lata temu wykryto u mnie raka mózgu y, i od tego czasu nie znalazłem sensu życia, bla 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 bla. Potem znalazłem twój kanał, jesteś zajebisty. Zawsze kiedy oglądam twoje filmiki, to się śmieję. Z czego ty się kurwa śmiejesz? Masz raka. <laughs> No, tak zrobiłem. <laughs> Wychwyciłeś ten moment. Jebany, jebany! Mamy geniusza! Einstein, wypierdalaj! Mamy Geppetta na twoje miejsce. <laughs> Pięć, cztery, trzy, dwa.
Dasz radę. Trzymam za kciuki.
Co? Nie dało mi jej kupić! Co kurwa? No ja pierdolę! Kurwa jebana! Co za kurwa dziwka, no! Kurwa słuchawki mi się aż kurwa rozpierdoliły!
To na pocieszenie wystawiam dupa za milion możesz to kupić.
Zamknij mordę, kurwa, pękła mi słuchawka!
Serio?
Zamknij pysk! Dziwko pierdolona!
Dobra.
Market się jebie, skurwysynu.
Kurwa, ale na wizji to mówisz, czy już nie na wizji?
Zamknij się. Zamknij mordę, wąski!